Mała epoka lodowa. Czyli w dziesiątym wieku ciepło, później w wieku piętnastym, e, dobrze mówię? Tak, i, i nieco później przyszło ochłodzenie. No dobrze, no ale to powiedzmy sobie może jakiś tam ewenement. Zobaczmy, jak to wygląda inaczej. Możemy poszukać dowodów na owe zmiany klimatyczne w różnych miejscach. Wskaźnikiem może być na przykład rzeźba terenu po jeziorze Suwalskim. Obszar typowy dla równiny polodowcowej, wysoczyzny polodowcowej. Już słowo polodowcowa nadane przez specjalistów mówi, tu musiał być lód. A zatem był taki moment, ostatni raz mniej więcej dziesięć tysięcy lat temu, kiedy ten teren był skryty pod pokrywą lodową. Jeżeli nie ma pokrywy lodowej, możemy znaleźć osady polodowcowe, można je datować. I na przykład odsłaniająca się w ścianie e, jakiegoś wyrobiska, czy też wąwozu mieszanina piasku, iłu, głazów, zwana gliną zwałową, jest niezbitym dowodem, że tutaj funkcjonował jakiś czas temu lodowiec. W tym przypadku około dwudziestu tysięcy lat temu. Ale możemy znaleźć znacznie starsze dowody również, jak choćby ta skamieniała glina zwałowa. Akurat to jest okaz ze Spitsbergenu, wydatowana mniej więcej na pięćset dziesięć, sześćset dziesięć do pięćset siedemdziesiąt milionów lat temu, czyli w przeszłości takie ochłodzenia również się zdarzały. Więcej powiem. Proszę Państwa, w skałach znajdujemy skamieniałe organizmy, zwierzęta, rośliny. Wiadomo, że te zwierzęta i rośliny funkcjonowały w określonych warunkach klimatycznych. Ten jeżowiec no, wymaga ciepłego morza, więc musiało być ciepło. Paprotniki, które zachowały się w osadach ilastych, choć choćby, choćby na Górnym Śląsku, też wymagają znacznie większych, wyższych temperatur niż współcześnie. No one osiągały też i większe rozmiary. Ale pojawiające się w osadzie okrzemki wskazują już zupełnie na coś innego. To są malutkie, malutkie formy glony, które mają, mają swój, mają swój krzemionkowy, nie chcę powiedzieć gościec, no, <laughs> elementy krzemionkowe wchodzące w skład ich organizmu i te szczątki znajduje się. To jest trochę oczywiście wymaga obserwacji pod mikroskopem, ale one niezbicie dowodzą, że na tym obszarze musiało być, kiedy te organizmy żyły i te szkieleciki tutaj składały, musiało być zimno. Są to typowe osady dla jezior polodowcowych z okresu właśnie tych które dotykały Polskę w przeszłości. Jeszcze inne dowody. Na moment przeniesiemy się do mojego miejsca pracy, do Muzeum Ziemi. Tam eksponujemy między innymi szczątki wielkich ssaków z epoki lodowcowej. To, co Państwo widzicie po prawej stronie w gablocie, to jest czaszka mamuta. Mamuty niewątpliwie, nie budzi to żadnych wątpliwości, żyły w bardzo określonych warunkach klimatycznych, wtedy, kiedy było zimno. Ten mamut, ten egzemplarz akurat konkretnie został znaleziony na Lubelszczyźnie, a zatem mniej więcej dziesięć tysięcy lat temu na tej Lubelszczyźnie musiało być zimno. Z drugiej strony tej samej sali stoi sobie taka samotna noga. E, mamy w gablotach również pokazane inne elementy szkieletu zwierzęcia, e, które zostało zrekonstruowane na rysunku po lewej stronie. To jest, proszę Państwa, słoń leśny. Zwierzę większe od największych żyjących współcześnie słoni. On w głębi osiągał cztery siedemdziesiąt. I co ciekawe, ten egzemplarz został znaleziony tu w Warszawie, przy ulicy Leszno. Mniej więcej w rejonie, jeżeli Państwo pamiętacie, gdzie był kiedyś dworzec P K S-u. A, a jest to zwierzę, które niewątpliwie jest ciepłolubne. Ja tu już nie pokazuję zdjęcia innego zwierzaka, którego czaszkę prezentujemy, nosorożca, wyłowiony na Siekierkach, tam gdzieś, tam mniej więcej, gdzie w chwili obecnej jest most Siekierkowski. A zatem to są zwierzaki, które żyły na terenie dzisiejszej Warszawy osiemdziesiąt lat temu, osiemdziesiąt, przepraszam, osiemdziesiąt tysięcy lat temu e, i e, niewątpliwie musiało tutaj być ciepło. Więc znowu z tym klimatem coś się działo. Przechodzimy zatem do interpretacji. Proszę Państwa, to jest interpretacja paleotemperatur w ciągu prawie czterech miliardów lat. E, I chciałbym właśnie i powiązanie owych paleotemperatur z opadami. Jak widać tutaj, to ten związek jest bardzo wyraźny. Ja natomiast chciałbym zwrócić Państwa uwagę na coś innego, że e, możecie powiedzieć, no w przeszłości było tego coraz mniej, coraz mniej tych wahań. Tego nie wiemy, dlatego że po prostu im dalej wstecz, tym mniej mamy dowodów i tym większym błędem obarczone są te interpretacje. Ale powiedzmy sobie, e, metody pozwalające na interpretacje paleoklimatyczne sięgają wstecz mniej więcej do tego miejsca zaznaczonego czerwoną kreską. Tu widać, że udało się zrekonstruować tych zmian temperaturowych i zmian opadów znacznie, znacznie więcej. Czyli Drugi przypadek, rzekłbym skrajny, ostatnie pięćdziesiąt tysięcy lat. E, to jest interpretacja z lodowaceń na e, półkuli północnej, e, w północnej Ameryce, Grenlandii i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, e, jest to mało efektowny, nie da się ukryć obrazek. Ja powiem już, jak go czytać. Wygięcia tej krzywej w tą stronę to są okresy chłodne. Wygięcia w tą stronę to są ciepłe. Jak widać, ta krzywa cały czas zygzakuje. To znaczy, że w ciągu ostatnich pięciuset tysięcy lat, takich ciepłych okresów, podczas których tu w Polsce, podczas których temperatury były nawet wyższe niż obecnie, było kilka, ale i takich zimnych, podczas których na teren Polski docierały lądolody, też było kilka. No i w tej sytuacji, proszę Państwa, rodzi się pytanie o związek działalności ludzkiej i tych zmian klimatycznych w dziejach naszej planety. Zacznę od tego termometru. Bardzo go lubię, bo dlatego pojawia się po raz drugi, albowiem jest to zdjęcie wykonane na osiemdziesiątym stopniu szerokości geograficznej północnej w dwa tysiące czwartym roku, piątego lipca. Myślę, że dobrze widać, że temperatura tam wynosiła piętnaście stopni. Prawie niewyobrażalne, ale tak było. I proszę Państwa, e, kolejna krzywa pokazująca tym razem, jaki jest związek pomiędzy temperaturą, to jest to, jak widać zygzaki, straszny zygzak, zawartością C O dwa w atmosferze. To się poprzez specjalistyczne badania osadów czy szczątków organicznych w tych osadach da zrekonstruować. Jak widać, one dość dokładnie odpowiadają, te wahnięcia sobie w czasie. No i tutaj najkrótsza krzywa to są zmiany poziomu morza. No jak widać, one, one nie za bardzo wstecz dają się interpretować. I proszę Państwa, ja na, tą, na ten, e, diagram wprowadziłem jeszcze tą czerwoną linię pokazującą, w którym momencie ludzkość wynalazła koło, czyli można by było powiedzieć, to jest moment, od kiedy, od którego cywilizacja techniczna się rozpoczęła. I proszę zobaczyć, jaki ma to związek z tymi wydarzeniami klimatycznymi w przeszłości. Żadnego. Atmo-, y, natura jest zmienna i radziła sobie w bardzo różny sposób na pewno, ale owe ocieplenia i ochłodzenia niewątpliwie są czymś zupełnie naturalnym i to wielokrotnie powtarzającym się w historii naszej planety.
I proszę Państwa, to jest taka informacja już jakby konkluzja. Co z tego wszystkiego wynika? Proszę Państwa, wiedza nasza na ten temat, choć, ja jeszcze, choć można było, bo byłoby o tym i parę godzin mówić, ciągle jest bardzo wyrywkowa. E, info-, badania dostarczają szczegółowych, ale często oderwanych od siebie informacji. E, jest wiele niewiadomych, wiele niejasności interpretacyjnych, e, braku informacji w niektórych obszarach. My raczej do, do, próbujemy domyślić się na podstawie materiałów zdobywanych współcześnie i w przeszłości, co może się stać w wyobrażalnej przyszłości. I proszę Państwa, takim podsumowaniem wydaje się być ilustracja pokazująca przebieg prądów morskich, współczesny stan. Jak Państwo widzicie, te czerwone to są ciepłe prądy, które płyną po powierzchni oceanów. Zimne prądy płyną głębiej. Głębiej dlatego, że zimna woda jest oczywiście gęstsza i ona zalega niżej. I teraz, proszę Państwa, wyobraźmy sobie sytuację taką, że my ludzie, w sensie populacja naszego globu, w jakiś sposób niewątpliwie wpływając na te naturalne procesy, bo myślę, że się Państwo ze mną zgadzacie, że ta to powtarzalność owych ociepleń i, i oziębień jest czymś naturalnym na Ziemi. Że my oczywiście w jakimś stopniu, nie jesteśmy co prawda w stanie określić w jakim, być nakładamy swoją działalnością się na te naturalne procesy. Być może, być może w jakimś stopniu je przyspieszamy. Ale jeśli tak będzie dalej i w rzeczywistości będziemy e, no, przyspieszać to ocieplanie, do czego doprowadzimy? Ano doprowadzimy do tego, proszę Państwa, że duże połacie lodu, które są zarówno na północy, jak i na południu, zaczną się topić. Co się wtedy stanie? Do oceanu spłynie masa zimnej, ale słodkiej wody, czyli o mniejszej gęstości aniżeli e, woda oceaniczna. I teraz, jeżeli tu, w tym rejonie na przykład, pojawi się na powierzchni oceanu warstwa zimnej wody, to co się stanie z tym ciepłym prądem, który ogrzewa Europę Zachodnią, a nawet jego niewielka stróżka dociera tu na Spitsbergen, inna niewielka stróżka wpływa przez cieśniny duńskie na Bałtyk.
No ta ciepła woda zostanie jakby zahamowana, odepchnięta przez tą zimną. Ta, tem-, ta, ten, ta różnica temperatury będzie dążyła do wyrównania. Zimna woda będzie, będzie no, podgrzewana, ale w niewielkim stopniu. A zatem co? Dużo mniej, dużo mniej ciepła e, magazynowanego przez oceany i transportowanego ku północy będzie na te, do, w te północne rejony na, naszego globu docierało. Podobnie zapewne będzie i tu. Ten prąd opływający od południa Afrykę być może zostanie przerwany, może zostanie zepchnięty bardziej na północ. A zatem, a zatem rejony od choćby Australii czy, e, m-, mogą również ucierpieć w taki sposób, że proszę Państwa, skoro nie będzie tego ogrzewania ze strony oceanów, że ono będzie i wpływ ograniczony na obszarach o dużych szerokościach geograficznych, to tam się zacznie powoli robić coraz zimniej. Powiem więcej, niektórzy naukowcy twierdzą, że właśnie my jesteśmy w, w tej chwili, w momencie kończenia się tej, tego, tego, tego procesu ocieplania i zaczynamy wkraczać w kolejny etap ochładzania. Usły-, ja to słyszałem z ust, e, glacjologa, pana profesora Jani z Uniwersytetu Śląskiego. To jest, e, no, uznane na całym świecie nazwisko, firma, e, rzeczywiście, rzeczywiście w pełni wiarygodna. E, więc może sytuacja oto rozwinie się i w ten sposób. A zatem pytanie, czy czeka nas potop, przestaje być, e, istotne, bo potopu nie będzie, ale zaczno, zacznie, zaczniemy po prostu marznąć. I proszę Państwa, w takim razie jeszcze pozwolę sobie za moment na konkluzję. E, wypada podać źró-, źródła zdjęć, z których korzystałem, a owa konklu-, konkluzja, oprócz oczywiście podziękowań za uwagę, jest taka, że nas, nasz stan wiedzy, jeśli przyjąć wszystkie, powiedziałbym, racjonalne wytłumaczenia, pozbawione emocji, w tej chwili naprawdę nie pozwala, nie pozwala ocenić, w którą stronę klimat się zmieni. Czy będziemy żyli w pobliżu lodowców, czy na pustyniach, czy może właśnie ten tytułowy potop nas spotka. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy macie Państwo jakieś pytania?